Cześć kochana, dzień dobry. Dzisiaj piątek i chcę Ci przedstawić trzy kostiumy kąpielowe marki Pour Moi. Pierwszy z nich mam założony. Jest to biustonosz z takimi printami roślinnymi. Przecudna zieleń i taki granat niebieski, haber. Proszę zobacz tylko. Biustonosz typu soft, a więc bez żadnych usztywnień. I tutaj zalecam brać o jeden rozmiar miseczkę większą, ponieważ ja noszę siedemdziesiąt pięć F, a z tego musiałam wziąć G, żeby cała moja pierś była w miseczce. Tutaj nie ma żadnych usztywnień, żadnych gąbek. Jest wewnątrz miseczki tylko taka markizeta, która nam stabilizuje pierś. Jest fiszbina otaczająca naszą pierś. Wszystkie regulatory i zapięcia są plastikowe, czyli nas nie uczulą. I tutaj na łączeniu miseczek przy mostku jest taka, taka sznuróweczka, którą możemy sobie regulować odległość piersi. Taki biustonosz i do niego są majteczki, wyższy stan oczywiście, takie, które lubię. Ja tutaj mam od, odgięty mankiet, także tego brzuszka mi naprawdę nie widać, bo nie lubię się nim za bardzo chwalić, ale możemy sobie też zrobić majteczki płytsze. I co Ty na to? Kolejny model ma biustonosz typu strapless, czyli można zupełnie wypiąć szelkę i te miseczki spokojnie nam utrzymają nasze piersi. Miseczka jest taką wytłoczką z pianki i ona już jest sztywniejsza, choć nie ma dodatkowych żadnych wkładek push-up. Tak jak wspomniałam, szeleczki można wypiąć, zapięcia i regulatory są również z plastiku. Tutaj przez środek miseczki przebiega takie cięcie, które jest delikatnie marszczone. To taka ozdoba, a między miseczkami jest taki, taka sznuróweczka ze złotymi wykończeniami. Do tego biustonosza przewidziane są również wyższe majteczki, ale bez mankietu. Genialnie nam kryją nasz brzuszek i świetnie go trzymają. To jest drugi. I trzeci, ostatni model kostiumu kąpielowego marki Pour Moi. To jest czarny kostium z górą typu soft, czyli bez żadnych pianek, push-upów. Jest cienki materiał, fiszbinka, która okala naszą pierś i tutaj wewnątrz miseczki jest taki panel boczny, który powoduje to, że nam delikatnie przytrzymuje naszą pierś, żeby nam nie uciekła pod paszkę. Ale słuchaj, Ten biustonosz, on nam za mocno nie wybije tej piersi do góry, on jej mocno nie wyeksponuje, on układa zupełnie naturalnie nasze piersi. Tutaj na szelce zaczyna się taka falbana i ona idzie przez tą całą długość szelki aż do końca miseczki. To jest w sumie taka forma topu, prawda? Nie będę odkrywcza, jeżeli dodam, że te wszystkie zapięcia, regulatory są z plastiku. Do niego jest przewidzi-, są przewidziane dwa rodzaje majteczek, ale jedne i drugie są wysokie. Jedne z mankietem, drugie bez. Moja droga, te kostiumy są dostępne na mojej platformie na Allegro. Możesz je tam zamówić. Możesz również napisać do mnie na Messengera. Chętnie Ci wyślę. Mam prośbę. Udostępniamy, lajkujemy, komentujemy. Będziemy w kontakcie.